Dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie na kanale Na Biwaku. To już swego rodzaju tradycja, że jestem na swoim prywatnym urlopie i na tymże urlopie nagrywam właśnie ten materiał wideo. Materiał wideo specjalny, bo prezentujący wyniki laureatów plebiscytu Złote Kempingi. To już jest nasza druga edycja tego plebiscytu, oznaczona cyferką oczywiście dwa tysiące dwadzieścia pięć. I zanim przejdę do samych wyników, takie garść statystyk, bo naprawdę mamy się czym pochwalić. No właśnie, mamy, bo ten plebiscyt jest organizowany wspólnie pomiędzy Na Biwaku, trzema podmiotami, pomiędzy Na Biwaku, Stowarzyszeniem Polska Grupa Caravaningowa oraz Targami Poznańskimi, czyli Caravans Salon. No i w te trzy podmioty sobie działamy i wybieramy najlepsze pola kempingowe w naszym kraju, ale tak naprawdę nasza rola ogranicza się wyłącznie do moderacji całego plebiscytu, bo to wy w pierwszym etapie zgłaszacie pola kempingowe i inne miejsca postojowe przeznaczone dla kamperów i przyczep kempingowych i to też wy w drugim etapie głosujecie na poszczególne lokalizacje w łącznie dziewięciu dostępnych kategoriach. I zanim przejdę do wyników, no to taka garść statystyk, bo naprawdę mamy się czym pochwalić, patrząc na tegoroczną edycję, bo w tym roku dokładnie cztery tysiące czterysta osiemdziesiąt trzy osoby oddały głos, zagłosowały w naszym plebiscycie i to naprawdę jest spory wzrost, bo w ubiegłym roku tysiąc siedemset dwadzieścia pięć osób zagłosowało w plebiscycie, a w tym roku cztery tysiące czterysta osiemdziesiąt trzy osoby. Łącznie w dziewięciu kategoriach oddaliście, moi mili, osiemnaście tysięcy trzysta dwadzieścia trzy głosy. To jest w ogóle wow, to jest rekord rekordów, jeżeli chodzi o plebiscyt Złote Kempingi i jest gigantyczny wzrost zainteresowania plebiscytem, patrząc na pierwszą, trudną dla nas edycję, no i patrząc na edycję numer dwa, w której troszkę zmieniliśmy zasady gry, zmieniliśmy regulamin, zmieniliśmy zasady głosowania, uwzględniliśmy po prostu wasze opinie i wasze komentarze i chyba to wszystko przypadło wam do gustu, bo w tym roku nie słyszeliśmy pod hasłem Złote Kempingi jakichkolwiek negatywnych komentarzy. Przejdźmy więc do samych wyników, bo te są, myślę, że najważniejsze dla wszystkich, którzy na nie oczekują. Przypominam, mieliśmy łącznie dziewięć kategorii, mieliśmy łącznie, moi drodzy, dziewięćdziesiąt pięć zgłoszonych kempingów bo do tych poszczególnych dziewięciu kategorii, więc nie przedłużając, zapraszam do subskrybowania kanału Na Biwaku i przejdźmy Do samych wyników plebiscytu Złote Kempingi dwa tysiące dwadzieścia pięć. No i tak zacznijmy od pierwszej kategorii, tej najważniejszej kategorii dla większości właścicieli, dzierżawców małych pól kempingowych, bo kategoria mały kemping to są takie kempingi do trzydziestu miejsc postojowych. Tam łącznie oddaliście dokładnie tysiąc sześćset dwanaście głosów i zacznę od miejsca piątego poza podium. Na miejscu piątym Kociołkowe Pole, sto pięć głosów, sześć i pół, ponad nieco sześć i pół procent głosów. Na miejscu czwartym Fyrtel Camp, sto pięćdziesiąt głosów, dziewięć przecinek trzydzieści jeden procent oddanych wszystkich głosów w tej kategorii. No i przejdźmy do podium. Na miejscu trzecim, co ciekawe, nowość w tym roku, Jol Camper Sielpia, dwieście sześćdziesiąt dwa głosy i szesnaście przecinek dwadzieścia pięć procent zdobytych głosów w całej kategorii. Na miejscu drugim, już oczywiście premiowanym w tej kategorii, Osada Chmielaki, trzysta czternaście głosów, dziewiętnaście przecinek czterdzieści osiem procent. No i na miejscu pierwszym zwycięzcą w kategorii mały kemping, podobnie jak w roku ubiegłym, w tym roku również właścicielka mocno cisnęła, żeby na tenże kemping głosować. Zwycięzcą kategorii mały kemping jest kemping nad Sarenką. Zdobył trzysta dwadzieścia cztery głosy, ponad dwadzieścia procent w całej kategorii i to właśnie kemping nad Sarenką jest zwycięzcą w kategorii mały kemping do trzydziestu miejsc postojowych. Wśród tych wszystkich trzech pierwszych kategorii, czyli mały, średni i duży, to właśnie średni cieszył się największym zainteresowaniem. Średni, czyli od trzydziestu jeden do stu miejsc postojowych, tam oddaliście dokładnie dwa tysiące sześćset dwadzieścia siedem głosów. Na miejscu piątym Turawa Camp, na miejscu czwartym Camp Fish i podium. Podium, czyli najważniejsze dla tejże kategorii. Na miejscu trzecim Jura Camp dwieście czterdzieści cztery zdobył dwieście sześćdziesiąt cztery głosy. Na miejscu drugim Kemping sto czterdzieści, Osir Suchedniów czterysta dwadzieścia dwa głosy i ponad szesnaście procent w tej kategorii i zwycięzcą kategorii średni kemping, podobnie jak w roku ubiegłym, nic się w tym roku absolutnie nie zmieniło. Ponownie Kamp na Wydmie, oczywiście z Łeby, pięćset czterdzieści dwa głosy i ponad dwadzieścia procent zdobytych głosów łącznie w tej kategorii, więc zwycięzcą kategorii średni kemping Kamp na Wydmie Łeba. Kategoria duży kemping, moglibyśmy pomyśleć, że będzie się cieszył największym zainteresowaniem, ale to właśnie w tej kategorii oddaliście najmniej głosów, bo dokładnie tysiąc sto czterdzieści pięć. No i na miejscu piątym Kemping Horyzont w Chłapowie dziewięćdziesiąt trzy głosy. O jeden tylko głos więcej. Na miejscu czwartym Kamp Gorący Potok Szaflary dziewięćdziesiąt cztery głosy. No i podium. Na miejscu trzecim kemping Uroczysko sto dziewiętnaście głosów, ponad dziesięć procent całości kategorii. Na miejscu drugim kemping Alexa sto czterdzieści cztery głosy i ponad dwanaście procent w całej kategorii. A zwycięzcą, czyli najlepszym dużym kempingiem w zestawieniu Złote Kempingi dwa tysiące dwadzieścia pięć został Family Camp sto pięćdziesiąt trzy w Sielpi. Zdobył on dwieście osiemdziesiąt dziewięć głosów i tym samym ponad dwadzieścia pięć procent wszystkich głosów w kategorii duży kemping. Przechodzimy do kolejnej kategorii, najlepszy kemping dla dzieci. Tutaj dwa tysiące sto sześćdziesiąt jeden głosów łącznie oddanych. Na miejscu piątym ośrodek wypoczynkowy Świderek sto czterdzieści dziewięć głosów. Na miejscu czwartym kemping Family Camp sto pięćdziesiąt trzy Sielpia dwieście trzydzieści pięć głosów. No i przechodzimy do podium. Na miejscu trzecim Camp Fish dwieście trzydzieści pięć głosów, ponad dziesięć procent w całej kategorii. Na miejscu drugim Osada Chmielaki, dwieście pięćdziesiąt pięć głosów, jedenaście ponad procent całości kategorii. I na miejscu pierwszym najlepszy kemping dla dzieci według waszych głosów w plebiscycie Złote Kempingi dwa tysiące dwadzieścia pięć, Kamp na Wydmie Łeba, dwieście osiemdziesiąt dwa głosy, ponad trzynaście procent w całej kategorii. Jedna z moich ulubionych kategorii, czyli najlepszy kemping dla zwierzaków. Tutaj dwa tysiące dwieście sześćdziesiąt głosów aż oddanych w tejże kategorii. Na miejscu piątym Family Camp sto pięćdziesiąt trzy Sielpia, na miejscu czwartym Jura Camp dwieście czterdzieści cztery i podium. Na miejscu trzecim kemping nad Sarenką, dwieście pięćdziesiąt trzy głosy, ponad jedenaście procent. Na miejscu drugim Kamp na Wydmie Łeba, dwieście siedemdziesiąt głosów, ponad jedenaście procent. Zobaczcie, tutaj różnice były naprawdę, naprawdę niewielkie. I zwycięzcą, czyli najlepszym kempingiem dla zwierzaków został kemping numer sto czterdzieści Osir Suchedniów, dokładnie czterysta osiem głosów, ponad osiemnaście procent głosów w całej kategorii. Absolutna dominacja tejże kategorii, więc Suchedniów najlepszy kemping dla zwierzaków. Kategoria topowa lokalizacja. Tutaj oddano rekordową ilość, słuchajcie, głosów, bo dwa tysiące siedemset czterdzieści osiem. Jeszcze tutaj e, sprawdzam, czy dokładnie mam rację. Dajcie mi chwilę. Tak, topowa lokalizacja to największa kategoria, najwięcej głosów oddanych właśnie w tejże e, kategorii. Widać, że tutaj wszyscy o tęże wygraną właśnie w tej kategorii walczyli. I tak, na miejscu piątym Family Camp sto pięćdziesiąt trzy Sielpia, na miejscu czwartym Jura Camp dwieście czterdzieści cztery, I podium. Na miejscu trzecim ponownie ląduje kemping nad Sarenką, dwieście trzydzieści cztery głosy. Na miejscu drugim kemping sto czterdzieści Osir Suchedniów, czterysta dziesięć dokładnie głosów. I zwycięzcą tej kategorii, czyli najlepsza topowa lokalizacja dla polskiego pola kempingowego, jest w Łebie. Ponownie tutaj zwycięzcą jest Kamp na Wydmie, czterysta siedemdziesiąt głosów. sześćdziesiąt głosów więcej niż kemping sto czterdzieści w Suchedniowie, ponad siedemnaście procent wszystkich głosów w tejże kategorii. Kamp na Wydmie Łeba to topowa lokalizacja według plebiscytu Złote Kempingi dwa tysiące dwadzieścia pięć. Kolejna kategoria, czyli Camping Fun. Tutaj dwa tysiące sto dziewięćdziesiąt siedem oddanych głosów. Na miejscu piątym Family Camp sto pięćdziesiąt trzy Sielpia, na miejscu czwartym Camp Fish, na miejscu trzecim Camp na Wydmie Łeba, na miejscu drugim nowość w naszym zestawieniu Kemping Dobru, Dąbrówno, trzysta dokładnie osiem oddanych głosów. No i na miejscu pierwszym najlepsze atrakcje na terenie pola kempingowego w Polsce ma kemping sto czterdzieści Osir Suchedniów, czterysta dziewiętnaście dokładnie oddanych głosów, ponad dziewiętnaście procent wszystkich głosów w danej kategorii. Tak się prezentuje kategoria Camping Fun. Myślałem, że kategoria Gastro Camping będzie przyciągała naprawdę dużą ilość zainteresowanych osób, ale niekoniecznie, bo tutaj oddaliście tysiąc trzysta dokładnie siedemdziesiąt cztery głosy i tak na miejscu piątym pojawia się kemping Binduga sześćdziesiąt dziewięć, pięćdziesiąt sześć głosów. Na miejscu czwartym Katalpa Camp, na którym właśnie się znajdujemy, sto trzy głosy i podium. Na miejscu trzecim kemping pod Czarnym Bocianem sto czterdzieści cztery głosy i teraz zobaczcie, miejsce trzecie sto czterdzieści cztery głosy. Na miejscu drugim kemping na Wydmie Łeba czterysta dziewiętnaście głosów, a na pierwszym miejscu kemping sto czterdzieści Osir Suchedniów czterysta dwadzieścia siedem dokładnie oddanych głosów, więc tutaj różnice pomiędzy pierwszym, drugim miejscem są naprawdę minimalne, ale już pomiędzy pierwszym, drugim a trzecim są e, znaczące. No i przechodzimy do ostatniej kategorii, tej chyba najśmieszniejszej, dla wielu z nas najważniejszej, czyli Świątynia Dumania, gdzie są najładniejsze, najczystsze sanitariaty. Tutaj w tej kategorii nastąpiła drobna zmiana związana z wprowadzeniem nowego, nowej zasady w naszym regulaminie, czyli dany kemping, jeżeli wygrywa w więcej niż trzech kategoriach, to wypada jakby z tej kategorii, no i zastępują go kolejne miejsca, które zwyciężały w poszczególnej kategorii. I tylko w jednej, czyli właśnie w Świątyni Dumania, doszło do takiej sytuacji. Tutaj oddaliście dokładnie dwa tysiące sto dziewięćdziesiąt dziewięć głosów i tak, na miejscu czwartym Kemping Family Camp sto pięćdziesiąt trzy Sielpia dwieście dziewięć oddanych głosów. Na miejscu trzecim Jura Camp dwieście czterdzieści cztery, na miejscu drugim osada Chmielaki. Różnice są naprawdę niewielkie, bo dwieście dwadzieścia jeden głosów Jura Camp i dwieście trzydzieści cztery osada Chmielaki. I na pierwszym miejscu najlepsze sanitariaty ma malutki kemping, kemping nad Sarenką, dwieście pięćdziesiąt osiem głosów. Tutaj zwycięzcą tak naprawdę był kamp na Wydmie Łeba, dwieście osiemdziesiąt trzy głosy. No ale w związku z tym, że zajął on już trzy inne miejsca, pierwsze miejsca w trzech innych kategoriach i procentowo w tychże kategoriach zebrał największą mm, liczbę oddanych głosów, no to z Świątyni Dumania on, moi drodzy, wypadł i tak się prezentują wyniki właśnie tej kategorii. To wszystko, jeżeli chodzi o plebiscyt Złote Kempingi dwa tysiące dwadzieścia pięć. Absolutna rekordowa edycja, dziewięćdziesiąt pięć zgłoszonych łącznie pól kempingowych. osiemnaście tysięcy trzysta dwadzieścia trzy głosy oddane we wszystkich łącznie dziewięciu kategoriach. Cóż Wam mam, mogę więcej powiedzieć? To Wasz plebiscyt oddany w Wasze ręce. Każdy etap plebiscytu jest oddany w Wasze ręce i tak naprawdę te wyniki to Wasze decyzje. Oczywiście duża zasługa w tym samych pól kempingowych, które w różnoraki sposób zachęcają swoich gości do głosowania na nich, czy to w recepcji, czy to za pośrednictwem mediów społecznościowych. I zobaczcie, że te wszystkie pola kempingowe, które są zwycięzcami w poszczególnych kategoriach, zajęły jakiekolwiek miejsce, bardzo mocno pompowały plebiscyt w mediach społecznościowych, wrzucały informacje do różnych grup karawaningowych, no i są tego efekty nie tylko w plebiscycie Złote Kempingi, ale również w codziennym życiu, w codziennej zajętości. Wszyscy ci, którzy bardzo mocno naciskają na marketing, na promocję, na reklamę, starają się funkcjonować nie tylko przez okres wakacyjny, mają odpowiednią liczbę klientów również we wrześniu, w maju, w czerwcu i wygrywają również poszczególne kategorie w plebiscycie Złote Kempingi dwa tysiące dwadzieścia pięć. Tyle ode mnie, moi drodzy. Oficjalne rozdanie nagród, czyli takich pamiątkowych tabliczek oraz przygotow-, przygotowanie takiego materiału wideo, e, który pokazuje właśnie, jak wyglądać będzie ta oficjalna gala. To wszystko odbędzie się na targach Caravans Salon w Poznaniu, ale już dziś te wyniki online możecie poznać. Na naszych stronach, czyli na stronach Caravans Salon i na Biwaku, w mediach społecznościowych macie dokładną rozpiskę wszystkich poszczególnych wyników, głosów, procentów i tak dalej, i tak dalej. Gdybyście prowadzili pole kempingowe i bylibyście zainteresowani, jakie miejsce wasze pole kempingowe zajęło w plebiscycie i nie zostało ujęte w tym top pięć, dajcie znać, chętnie podeślę Wam takową informację, byście też mogli się pochwalić tym w swoich mediach społecznościowych. A tymczasem dzięki za dziś, zapraszam do, zwyczajowo do subskrypcji naszego kanału.
Ja korzystam z urlopu, a Wy bawcie się dobrze przy końcówce sezonu, już takiego letniego, ale jednak trochę jesiennego. Dzięki za dziś, do zobaczenia wkrótce.